Jeśli chcecie kupić coinsy do FIFA szesnaście lub cyfrowe wersje gier na P S cztery, zapraszam was do supercoinsy kropka p l. Gorąco polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wielu z was się pytało, jak oceniam Euro dwa tysiące szesnaście pod względem reprezentacji Polski, kto wygra Euro, jakie będą półfinały i tak dalej. Także postanowiłem, że nagram mniej więcej jak ja to widzę. Oczywiście tutaj o, w szaliku jestem, proszę bardzo. Reprezentacja Polski. Już niedługo każdy przed telewizorami będzie siedział, czy to w szalikach, czy, czy w jakichś czapkach, czy z flagami, czy sobie będzie malował twarz na biało-czerwony kolor. Dobra, także co, no zaczynamy. Grupa A, Francja, Rumunia, Albania, Szwajcaria. Francja oczywiście faworyt moim zdaniem do wygrania Euro. Ja tutaj widzę dwa do zera dla Francji. Dalej Albania, Szwajcaria. Mm, tutaj wydaje mi się, że będzie zero jeden. Dalej Rumunia. Rumunia w ogóle mi się wydaje, że w tej grupie mm, punktów za dużo nie zdobędzie. Ale tutaj może być taka malutka niespodzianka, będzie po jeden. Dalej Francja, Albania. Tutaj trzy jeden dla Francji. Rumunia, Albania zero jeden i Szwajcaria, Francja jeden dwa. Także Francja i Szwajcaria wychodzą z grupy, Albania na trzecim miejscu. Dalej grupa B, Walia kontra Słowacja. Czy Gareth Bale się dobrze pokaże na tym Euro? Zacznie od jeden zero Walia. Mm. I to nie zdobędzie bramki Gareth Bale, yy, tylko Aaron Ramsey. Yy, dalej Anglia, Rosja. Tutaj wydaje mi się trzy dwa dla Anglii. Rosja, Słowacja. No mimo wszystko damy tutaj po dwa. Yy, Anglia, Walia dwa zero dla Anglii. Rosja, Walia dwa jeden Walia, Słowacja, Anglia. Tutaj będzie po jeden, czyli Anglia, Walia wychodzą, Słowacja na trzecim. Grupa C przed nami, Niemcy, Ukraina, Polska, Irlandia Północna. Polska, Irlandia Północna tutaj dwa zero moim zdaniem będzie w pierwszym spotkaniu. Dalej Niemcy, Ukraina. Tutaj trzy do jednego. Ukraina, Irlandia Północna dwa zero. Niemcy, Polska. No będzie to ciekawy mecz. Czy znowu uda się, uda się tutaj coś ugrać z Niemcami? Niemcy, Polska. Moim zdaniem tutaj będzie dwa jeden dla reprezentacji Niemiec. Ukraina, Polska. Od tego meczu będzie dużo zależało. No i Polacy wygrywają po ciężkim boju. Wyrównany mecz, końcówka spotkania. Yy, Grosicki strzela fałszem i mamy jeden do zera. Irlandia Północna, Niemcy. No tutaj oczywiście będzie pogrom cztery zero dla reprezentacji Niemiec. Także Niemcy, Polska wychodzą, Ukraina na trzecim. Dalej, tutaj mamy grupę D. Hiszpania, Czechy, Turcja, Chorwacja. Turcja, Chorwacja.
Yy, tutaj damy po dwa. Hiszpania, Czechy dwa zero dla Hiszpanii. Czechy, Chorwacja yy, dwa jeden dla yy, reprezentacji Rakiticia i Modricia. Środek pola niesamowity. Dalej Hiszpania, Turcja. Tutaj damy dwa jeden. Yy, Czechy, Turcja po jeden i Chorwacja, Hiszpania po dwa. Także Hiszpania, Chorwacja wychodzą, Turcja na trzecim i przed nami grupa E. Tak zwana grupa śmierci. Irlandia ze Szwecją. Tutaj dajemy dwa jeden dla Szwecji. Zlatan coś tam będzie próbował pokopać. Belgia, Włochy. Czy Belgia będzie czarnym koniem, to się przekonamy. Czy Hazard będzie w formie? Też będzie, będzie ciężko o to, ale końcówka sezonu dosyć dobra, także wydaje mi się, że tutaj Belgia dwa do jednego. Włochy, Szwecja. Tutaj dwa do jednego dla Włochów. Belgia, Irlandia trzy zero dla Belgii. Włochy, Irlandia dwa jeden i Szwecja, Belgia zero jeden. Czyli Belgia, Włochy wychodzą, Szwecja na trzecim i przed nami grupa F. Portugalia, Islandia, Austria i Węgry. Austria kontra Węgry, daje mi się dwa zero. Portugalia, Islandia trzy zero. Islandia, Węgry tu będzie po jeden. Portugalia, Austria to może być ciekawy mecz. Tutaj damy po jeden. Islandia, Austria zero jeden i Węgry, Portugalia. Dobrze wpisałem, cztery dwa dla Portugalii. Także z trzecich miejsc Ukraina, Szwecja, Albania, Turcja, Słowacja i Węgry. Także mamy tutaj już jedną ósmą, Szwajcaria, Polska. Mm, ciężki mecz, ciężki mecz to będzie dla Polaków, ale ostatecznie wygrywają i są w ćwierćfinale. Dalej Hiszpania, Szwecja dwa zero dla Hiszpanów. Anglia, Turcja trzy dwa dla Anglii. Portugalia, Włochy, tutaj mamy dwa dwa i w karnych Buffon kontra Rui Patricio. Moim zdaniem Portugalia ma pecha na Euro, tak? Ostatnio półfinał z Hiszpanią. Były rzuty karne, no nie udało mi się, tak? Mieli trochę pecha. Ale wydaje mi się, że reprezentacja Włoch tutaj będzie miała ciężko i to jednak Portugalia awansuje do ćwierćfinału, a ćwierćfinał będzie miała naprawdę ciężki. Niemcy, Albania tutaj trzy zero bez problemu. Belgia, Chorwacja tutaj po jeden i w rzutach karnych jednak Courtois okazał się lepszy. Courtois czy Mignolet tam będzie bronił? Mniejsza, Belgia po prostu awansowała dalej. Francja, Ukraina dwa zero Francja. Walia, Austria dosyć mm, też taki tutaj wyrównany mecz widzę, ale jednak dwa do jednego Walia. No i Polska, Hiszpania No tutaj zero dwa dla Hiszpanów. Yy, ćwierćfinał to i tak wydaje mi się, że dosyć, dosyć dużo jak na reprezentację Polski. Fajnie było, gdyby tam dotarli. Yy, dalej Anglia, Portugalia. Hmm. To może być też, kurczę, ciężki mecz. dwa dwa karne. Jednak cztery trzy Anglia. No i przechodzą do półfinału. Ronaldo znowu zły, że z reprezentacją nic nie osiągnie. Ale trudno. Niemcy, Portugalia, Niemcy, Belgia. Tutaj cztery dwa dla Niemców. Francja, Walia dwa zero dla, Franc- dla Francji. No i mamy półfinały Hiszpania, Anglia. Tutaj trzy do jednego dla Hiszpanów. Niemcy, Francja zero jeden. No i mamy finał Hiszpania, Francja zero dwa dla Francuzów. Francja wygrywa Euro. Moim zdaniem jest to faworyt. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Ogólnie z jakieś dwa tygodnie temu też tutaj próbowałem sobie wytypować. W ogóle miałem inne półfinały, ale, ale trochę teraz wolałem to przeanalizować. No i co, no tak to tutaj wygląda. Finał Hiszpania, Francja. No czy taki będzie, zobaczymy. Jeśli chcecie sobie też potypować, wytypować euro, link będzie w opisie do tej strony. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Pokażcie, że kibicujecie Polsce, że jesteście patriotami. No i co, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.